Jeszcze dokończyć ten temat tego, że część piesków wróci. Część piesków wróci i myślę, że staramy się mieć na to zrozumienie. To znaczy w takiej sytuacji, kiedy jakiś psiak musi wracać, staram się zawsze wziąć wdech, wydech i pomyśleć, to jest tragedia nie tylko psa, to jest też tragedia tego kogoś, kto chciał przecież zrobić coś dobrego, chciał adoptować, tylko to jakoś nie wyszło. I bardzo to doceniam, że właśnie u nas tego hejtu i oczerniania nie ma, tylko próba zrozumienia i człowieka, i psa. A poza tym to też jest no, nieprzyjemna, ale okazja do tego, że my się dowiadujemy, jakie kłopoty były, tak?
Jojo, chodź.
Jojo właśnie jest takim psiaczkiem, który wrócił z adopcji. Dzięki temu wiemy, że szczegół, bo każdy psiak będzie chciał wejść nam na głowę, to jest oczywiście prawda, jak każdy po prostu będzie chciał sobie zrobić jak najlepiej dla siebie.
Siad. Super. Do mnie. Siad.
I dlatego też tak podkreślamy do, do właściwie znudzenia, że bardzo nam zależy na konsekwencji, na tym, żeby psiak znał granice, żeby wiedział, co może, czego nie może i żeby po prostu miał powtarzalność.
Ups.
Aha, teraz jestem sam, aha, teraz jest godzina spaceru, teraz mogę świrować i, i będzie zabawa z piłeczką, a teraz powinienem być spokojny. Psiaki kochają mieć powtarzalność. Naprawdę bardzo szybko w ten sposób czują się bezpieczne. I właśnie akurat Jojo wiemy, że potrzebuje tego szczególnie.
Do mnie.
I to, że jest małym pieskiem, to nie znaczy, że może być małym pieseczkiem siedzącym na kanapie z kokardką na głowie.
Do mnie. Siad.
Nie, to nie ten typ.
<laughs> To nie ten typ.
To jest typ psa, który chciałby wiedzieć, co możesz, czego nie możesz. I zdecydowanie jest to psiak bardzo bystry i bardzo szybko się w tym odnajdzie. I teraz wiemy to jeszcze bardziej niż przed adopcją. Więc to też jest zawsze dla nas jakaś, jakaś nauka i wielki szacun za tą próbę trudną zrozumienia sytuacji.